Szalejemy na scenie.
Na scenie. Po raz który, Monika?
Trzeci już będzie.
Trzeci raz, tak. Jak przyszłam pierwszy raz do projektu, to było dla mnie bardzo duże wyzwanie, żeby w ogóle pokazać się na scenie. Więc przyjęłam taką strategię: bój się i rób.
Każda z nas przychodzi z jakimś swoim bagażem, prawda? I rozpakowujemy ten bagaż podczas tych kilku miesięcy przygotowań do spektaklu, tak.
My rozmawiamy o swoich uczuciach, o tym, czego potrzebujemy, gdzie jesteśmy w życiu, gdzie te kobiety są w danym momencie w życiu. I dopiero po tych 2, 3, czasami 4 miesiącach zaczyna się formułować ta myśl przewodnia. O czym będzie spektakl? O czym tak naprawdę chcemy powiedzieć widzowi?
To moje pierwsze doświadczenie na scenie. Wiele kobiet, każda inna, każda oryginalna, intrygująca, czułe i profesjonalne prowadzenie Pauliny.
Dziewczyny, do tego miejsca macie dojść i dopiero się zaczyna synchron, jasne?
Pierwszy raz biorę udział w jakimkolwiek przedstawieniu, spektaklu, występie. Podczas prób przechodziłam proces, który uświadomił mi, że oceniam to ja sama siebie, że ograniczam to ja sama siebie, że jestem taka, jaka mam być, że jestem wystarczająca. Pokonałam wstyd, który towarzyszył mi całe życie i obcowałam w gronie kobiet z niesamowitą energią. Po każdej próbie wracałam szczęśliwa.
Poczułam inaczej muzykę, poczułam inaczej taniec, odkryłam w sobie większą wrażliwość na sztukę. To wszystko dało mi możliwość lepszego, pełniejszego wyrażania siebie.
No każdy projekt to wyzwanie i też ciekawa obserwacja tego, jak człowiek się sam ze sobą czuje w danej sytuacji. Więc te projekty są dla mnie takim wychodzeniem ze strefy komfortu i przekraczaniem granic.
Mały kroczek, Agnieszka stoi dobrze, w sensie na tej linii, a ta cała linia troszeczkę do tyłu.
Paulina wokół tych projektów tworzy taką niesamowitą atmosferę, jest poczucie więzi. To jest wspólnota po prostu. Znalazłam tutaj ludzi, którzy są mi bliscy na tyle i jakoś spotykamy się wspólnie wszyscy w trakcie procesu twórczego.
My wszystkie byłyśmy za ten proces odpowiedzialne na równi i ja, tak jak mówię, czasami do pionu stawiałam i jakby spinałam, ale każda z dziewczyn tutaj miała duże swoje zaangażowanie i swój wkład.
Patrzę na te 3 lata i jestem kompletnie inną osobą niż byłam.
Tak, dzięki temu projektowi. To co?
Tak.
Przybijemy sobie piątkę?
Niech się dzieje pięknie.